Pierwszy domek lęgowy zrobiłem i przybiłem do orzecha włoskiego, to już sikorki mieszkają. A teraz zrobiłem drugi domek lęgowy i zamontuję tutaj. O, tu z przodu takie coś, tak ze starych takich deseczek. A to jest po to, żeby na wiosnę czy na wczesną wiosnę, żeby wyczyścić, jeżeli jakieś. O, tu takie mam haczyczki porobiłem, jedne zapięcie, tu drugie zapięcie, o. Pozapinam i zaraz wejdę i zamontuję. Jest 8 czerwiec i teraz dopiero domek lęgowy zawieszę, ale niech ptaszki się przyzwyczajają do tej budki. Najlepiej, żeby mazurki zamieszkali, bo już w tamtym sikorki rodzinę założyli. Do końca gwoździ nie dobijam, bo drzewo rośnie i wciąga. Tak zostawiam zawsze z 1,5 centymetra.